Yo, z Harnaś Abuser. Zapraszam was do recenzji Chin w wersji skróconej, ponieważ oryginalna wersja, którą nagrywam zawrotne... Sko- skończyłem nagrywać zawrotne dziesięć minut temu. Okazało się, że nie włączyłem mikrofonu na O B S-ie. I trzy godziny gadania, trzy godziny gadam sam do siebie.
Camp with the taught me that carrying an unreliable weapon is worse than not carrying one.
Więc trzy godziny materiału, w której opierdalamy całą tą mapę. Robimy skrzynki, jakieś inne gówna, pokonujemy tego smoka. No i chuj, no i cześć. I, i nie ma, nie? I nie ma, dlatego robimy skróconą wersję recenzji Chin. To jest mapa, mamy tutaj parę głównych obszarów. Qiongwing Village, Yilong Wharf, Góra Miguang, yy, Jadeitowa Paszcza, Qingwal Ściana, Góra Xiongyan i Yaodie. Yy, Wali, już nie pamiętam, jak to było po polsku, i yy, Tree? Yy, herbaciane drzewo, yy, zjazd. A, jeszcze góra Ling. Chyba już to czytałem, ale nie wiem. Dobra, lecimy do wioski Huing, gdzie produkują wyroby magiczne. Magiczne wyroby. Wiecie o co chodzi. cztery dwa zero, Gibbon, Weed i tak dalej. Jak widać, to jest taka wioska, to jest troszeczkę skrzynek. Tutaj jest, w tym miejscu jest, właśnie, bo na tej mapie nie zbieramy tych pomarańczowych geoklusów, jakie są w innym Liyue, tylko zbieramy duchy karpi. Dusze karpie. Musisz złapać wszystkie dusze. Tutaj jest, w ogóle, w ogóle znajdujemy się w krainie, do którego, do której przychodzą dusze karpi, które zabiliście podczas Wigilii. Więc one tutaj osiadają i musisz złapać pięćdziesiąt dusz karpi z Wigilii, żeby... No tak, będę, nie wiem po co jeszcze, generalnie, bo nie znalazłem miejsca, gdzie się je oddaje, ale musisz złapać pięćdziesiąt dusz karpia. Tu w ogóle jest takie miejsce, gdzie jest mgła, dojdziemy do tego i to jest się chyba jakoś to lokowuje jakimś questem, czy chuj, kichuj, kurwa czymś innym. Nie wiem. Pewnie questem. No i tutaj jak widać mamy pola z weedu, nie? Tutaj wszędzie jest maj... Yy, tfu, przepraszam, chciałem powiedzieć Gibbon cztery dwa zero weed. W ogóle Magiczne ziele bagienne. A tutaj taki easter egg jest, patrzcie. Tada, skrzynka. Skąd ja to wiedziałem? Poczułem ją. Poczułem tutaj, że może być skrzynka w tym miejscu. I ją znalazłem. Dobrze. To miejsce to jest po prostu hala, gdzie suszą, suszą zioło. Tu był taki śmieszny quest z... To też to nie był quest, ale takie, że tutaj była dziura, tu musiałeś pójść zabić takiego dużego robota, dać jego kora do środka, tutaj wracałeś, w dziurze były skrzynki, jakiś chłop. Więc idziemy teraz do Yilong Wharf. Podobno miało być to sprowadzone na Hongkongu, jak ile z tym prawdy nie wiem, a chyba nic, bo nie wygląda mi na Hongkong. W tym pięknym miejscu znajduje się parę skrzynek. Jedna na, jedna na przykład przy tym, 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 o, tutaj się znajduje jedna. A tak to, co? Miasto jak miasto, nic tutaj nie ma. Oprócz choinki. Pokażę wam. To nie spodziewajcie się tego, że generalnie choinka, święta Bożego Narodzenia są na całym świecie takim, wiesz, symbolem jakby kultury europejskiej, nie? Chrześcijaństwa i tak dalej i tak dalej. Dlatego Chińczycy powiedzieli sobie, że oni nie mogą być gorsi. I oni też będą mieć własną choinkę. I, ale ona, tak jak, że Chińczycy nie wezmą od nas jakiś, od nas, od Europejczyków choinki, to oni stwierdzili, że oni też chcą mieć z daleka choinkę i wzięli ją z Kanady. I w ten sposób mamy tutaj yy, yy, klon kanadyjski z liściami i masz tutaj prezenty pod klonem i to jest ich choinka. To strasznie dziwna jest ta kultura tych Chińczyków, no. Nie wzięli świerka, sosny czy innego y, kującego, tylko wzięli klona. I pod klonem trzymają prezenty. Klonem kanadyjskim, no przecież Kanada ma swoje czerwone liście, takie klona, nie w swojej fladze, no to musi być klon kanadyjski, ewidentnie. No, to tutaj to jest tyle. Nie ma tutaj dosłownie nic ciekawego, oprócz jednego questa, który znajduje się tu. I paru skrzynek. No, to jest quest. Tutaj dziaduch normalnie stoi, to jest quest. I tyle. Ej. Na górze Minghuan jest góra. Kropka. Dosłownie. To jest góra. Jest tutaj tele, ten, ten tyges. Można z góry zobaczyć tą yy, Hongkong ich, czy coś ten deseń, nie. Po prawej stronie jest yy, Fontaine. No i to w sumie tyle. Next. A, o, next. Właśnie. Tutaj jest, widzisz, tutaj jest ten jadeitowa paszcza, gdzie jest yy, jadeitowa paszcza, nie? Dobrze, że mi poszło mówienie. Dobrze mi poszło mówienie. Mówię to na szybko, bo to jest szybka recenzja Chin. Bo długa niestety przypadła, bo jestem debilem. Nie sprawdziłem, czy kurwa dźwięk się nagrywa. No, jadeitowa paszcza ma to do siebie, że masz tutaj tą y, takiego bombla z jadeitu i masz taki wielki sznur. Ten wielki sznur ma połączenie kolorów, taki brązowy i Kurczę, blaszka zielony, który mi się bardzo podoba. No. I ogólnie stoi dość ślicznie. Niestety wszystkie śliczne miejsca poszły się jebać przez moją głupotę. Wszystkie latania i w ogóle. I'm sad as fuck, ale no cóż. Zresztą... No cóż no. Debilu, debili się nie szyje. Tutaj jak mamy górę y, Lingermeng, to jest tutaj też jakiś quest. Z tym, że tutaj, patrzcie, za tą bramą jest jakiś skarby. Tutaj przychodzi ci szczur do tego dziada, z nim rozmawiasz, z tym dziadem na dole. I dziad ci mówi, no tutaj coś musisz zrobić, ci quest odpala, nie? No. A za nami jest miejsce do walki. W tej nie wiem, czy się walczy. No, to tak. Tu, o, generalnie mamy pana, pana smoka. Pójdziemy zawalczyć ze smokiem. Tutaj jest takie miejsce typu... E, Jezu Chryste. Miejsce typu... E, na przykład... E, kurde blaszka, gdzie to było? Taka dziura zasrana. Jezu, zapomniałem. No dobra, any fucking way. Dziura typu te Chiny, w tych w Chinach były takie miejsce, gdzie była dziura. Tam były takie pilary do odpalania, nie? Już nie pamiętam, czy to było to, czy nie to. Any fucking way. Ważne, chodzi, ważne jest w tym to, że tutaj też masz tutaj masz takie ruiny, w których musisz odpalić po, w innych ruinach, w tych i pewnie w tych, albo w tych, nie wiem, w jakichś ruinach dookoła jakieś dynksy i tutaj jest taka ta.
I do love Scuba Rosula's logo. It was designed by my mother. Have you noticed? It's like a heart.
No, wam pokażę. Przydałoby się coś, co szybko biega. O, tu. To jakieś rzeczy do odpalania, wiecie, kurde, puzzle i te puzzle, tutaj dotykasz, on ci mówi tu i za tym jest dusza karpia, nie? O, tutaj jest ukryta. To niebieskie to są dusze karpia i jakaś skrzynka magiczna. W ogóle z tych skrzynek to już dwie takie dostałem, za właśnie nic nie robię, nie? E, tu jest, słuchajcie, tu jest na przykład, tutaj jest taki mgliste miejsce, tutaj mgli, widzicie, mgła wszędzie. Tutaj to jakoś się odpala jakimś questem, czy coś ten deseń, no jest mgliście strasznie generalnie przerażająco. Jak to być? No, to zawalczymy teraz ze smokiem, żebyśmy zobaczyli, żebyście zobaczyli, jak wygląda nowy boss. Hopla. Tutaj macie takie puzzle, o. W sumie, jak jesteśmy tutaj, to pokażę, jak te puzzle wyglądają, to jest bardzo fajne. Zostaw, przestań niszczyć rzeczy. W imieniu Polski Podziemnej skazuję cię na śmierć.
Despicable Me.
W imieniu Polski Podziemnej jesteś skazany na śmierć za zdradę ojczyzny.
Dis.
No. To jest takie, że tutaj kładziesz dynksa, nie? Takie puzzle, widzisz? O, ułożyłeś dynksa, coś się otwarło. Bierzesz następnego dynksa, hup, kradnę kawałek kamienia i kładziesz. Duże są te puzzle. Czekaj, tu. Yy, e, e, to. Dobra. Idziemy, się nie zatrzymujemy. Tutaj znowu coś trzeba odblokować. O, kawałek kamienia. Dzięki do MyMade'u, więcej kamieni. Generalnie mi się to fest podoba. Kładziesz sobie rzeczy, nie? O, tu kawałek, tu kawałek, żeby odblokować tego takiego czajnika i skrzynkę. Nie będę się nad tym jakoś super długo zastanawiał, bo nie będę robił tego puzzla przy was, bo znowu, jak na przykład ten, generalnie ten tu puzzle jest dość prosty. Tu jest jeden, żeby zrobić Ruin Guardy tutaj, to jest jeden kawałek, potem jest tutaj gdzieś obok drugi kawałek i za trzecim kawałkiem biegałem przez pół godziny, a on był kurwa, tutaj jest yy, challenge i robisz ten challenge i on robisz takie kółeczko i wlatujesz tutaj i tutaj masz kawałek, ten ostatni, który potrzeba tutaj na dole. Ostatni ten trzeci kawałek. Za, za taką bramą jest to kurwa widać, nie? Tylko po prostu, tylko mój autyzm nie mógł zauważyć tej bramy wcześniej. No a teraz klucze, klucze, klucze i nie będę mógł tego znaleźć, kurwa. Już pewnie to jest ukryte jak człowiek. Ty. Albo technik idiota na przykład, co jeżeli to jest tak, że musisz to postawić tutaj. Nie. I to musisz postawić tutaj. Nie. Okej. To chyba krzywo postawiłem. Nie. O. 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 Okej. I teraz nam brakuje ostatniego. Takiego małego dinksa. Dobra. Chciałbym bardzo to znaleźć, bo chcę wam pokazać generalnie, jak to się fajnie ten te... To nie ty. Jak to się fajnie ten teguje. Kurwa, tylko to jest tu. Okej, tu jest też kawałek bramy. Siema, ja mogę do tego jakoś dojść. Proszę.
Dobra, nauczę. Cóż. O Jezu Chryste, co się dzieje? Pa. Miu. Aha. Dobra, coś się popsuło. Pa, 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 pa. Psiu. Siu. Kurwa mać. Eee, dam trochę dupy. No. Krzywo bardzo poszło mi, ale tak to wygląda.
Abandoned property belongs to whoever finds it first.
To są te challenge generalnie.
So, it's legally yours now.
Fajne, szybkie, bardzo mi się podobają. Eee, ty czekaj. O, wait, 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 wait. Wait, o się olśniło mnie, kurwa, olśniło mnie. Olśniło mnie, ludziska. Olśniło mnie, nie? Generalnie. Tak mnie olśniło, że krzywo położyłem to, to, nie? No, to jest quest tego typu. O kurwa. Mamy to. Mamy to, widzowie. Tak mi szybko poszło, bo mi szybko nie poszło. Nie. O, tu. Tutaj. Cyk. Cyk. I tutaj cyk. I tada! No i w ten sposób musisz to zrobić. Takie o. I masz to, odblokujesz jakiś kawałek tabliczki.
Let the record show that I verbally consent to
No. Tak wyglądają te ruiny, to są takie te. No i teraz lecimy smoka tupnąć.
these items into your possession.
Widzieliście już ten, ten, tutaj ten. Poruszamy się trochę jak po Sumeru z takimi dynksami generalnie. Yy, no. Okej, okay. Mam to w dupie. O tu. Kap jest gdzieś. O. W sumie już jesteśmy, to jeszcze przy okazji szybko wam duszę, ka duszę kapi wam pokażę.
O, dusza karpiu. Oj, karpie, karpiu, myślałem, że się ukryjesz przede mną. W tej. W... Yy, w chmu... O kurwa. Zostałem uwięzieni. Że zostałeś, że się uciekniesz przede mną. W tej... W...
Beautiful treasures are a cause for great happiness.
Aha, dobra, wiecie co, bo nie wiem, co się tutaj stało generalnie. Dobra, to jest duch płodów, ducha poducha, nie...
Huh?
Ten? Ja słyszę na górze jest duszny karp. Duchowy, duszny krab, dusz, duszny karp. Halo, kurwa, gdzie jesteś? Kurwa, no chcę pokazać tego dusznego kraba, nie? I... Duchowego karpia. Ducha karpia i co i jajco nie mogę ci znaleźć. Dobra. Kiedy indziej. Kiedy indziej. Duch, duchny, duchny karpiu. Bo nie mogę cię znaleźć, cholero. Pewnie się jakoś odpala jak ten. Jak zbierzesz wszystkie dupne duchy. O, nowy przeciwnik. Nowy przeciwnik to jest taki, taki, wiecie, jak te dowalone y, chili kul coś tam, co tam wrzucają w siebie wiatrem, tutaj macie takiego kota, psa, koto psa, smoka koto psa.
Born of ice and fire.
Nie.
This is long overdue.
Twarde są te mędy, nie powiem, że nie.
Dissipate.
A nie zastanawiacie się, dlaczego ta napia tak mało bije, a to jest postęp, <laughs> mam ją nieulepszoną. Ale tak nieźle gryzie. Jak to że jeszcze autosów nie ulepszyłem. I w sumie niczego na maksa. No, yy, Boże, tak, w tamtą stronę musimy lecieć. O, patrzcie! Nowe zwierzę. Koza! Zastanawiacie się może, czy z tej pięknej kozy, pięknej kozy by tak wymacać taką kozę, nie? Pomiziać. Czy z niej coś wypada? Otóż nie. Jedna kwestia taka, że nie do myślenia z jej zajeb... Yy, nic nie wypada. A to jest tank jak as fuck. Tutaj mamy pana. Super to jest, nie? Lecisz jak ryba, nie jakiś chuj wie co, tylko jak ryba lecisz. Pół! Jest tutaj pan smok. Chiński smok na czterech łapach. Przypomina, a ni to smoka, ani to nic. Jego walka jest fajna. Generalnie. Tak, walczył. Uh, uh, ogonkiem. Uh.
Blaze over.
Trochę gryzie. Jak to kot. No jak widać, generalnie to... To gryzie, nie? Pan kot. Ale na szczęście, jak zrobisz tak i masz to, że potrzebujesz reakcji, to on sobie robi tak. I leży se. Możesz tego napierdać. Poszedł Lulu, pan kot. Pies.
All hail! Access denied.
To okazji walka trwa generalnie, ale przynajmniej dość przyjemna. Jeżeli chodzi o efekty wizualne, nie? Fajno by poszedł spać. To zostajesz mukę. BUM! Powiem się, że mam na nie dopiero ten, chyba siódmy poziom tego E, nawet nie dziesiąty. Jak ona bije już. Bum! Czekaj, nie ma jeszcze boom, jeszcze nie mam boom. Bum! dwadzieścia koła. No i nowy let do końca robi. No i po smokokocie. Z smokokota wypada <laughs> takie coś. Wygląda trochę jak kupa. Albo taki ogon i dwa jajca. Śmieszne, nie? Tak mnie też śmieszy. Dobra, lecimy dalej do Mount Xiaonang. Jest tutaj, jesteśmy w ogóle już na górze, nie? Generalnie musicie się tutaj dostać, ale dostajecie się przy użyciu tych śmiesznych rybostrzałów. Tutaj był pan Dusza Krabia, du, du, Dusza Karpia, nie? No, tutaj ma, macie takie miejsce fajne, możecie pójść na herbatkę z znajomymi, napić się piwka, herbatki, amarenki albo snajpera. Kto to lubi? Hmm, już mi się zachciało zrobić herbaty w imbryku. To taka szybka historia. Jak chodziłem do gimnazjum, to w pewnym momencie trzeba przynosić do szkoły generalnie imbryk. Taki porcelanowy i porcelanowe yy, te, yy, jak to się nazywa?
Yy, p, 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 filiżanki. I normalnie robiłem sobie, prosiłem tej panie z tego, z, yy, jak to się nazywa, z stołówki o wrzątek, one mi dawały czajnik i sobie robiłem herbatę na przerwach. W tym, w imbyku i w... No właśnie, w imbyku sobie lałem do porcelanowych, kurwa, tych szklanek, szklanek, yy, kurwa, filiżanek, o, do porcelanowych filiżanek. I udawałem, że jestem, a, jestem, ale to się tak czułem tak bogacko, nie? Taki so, jak snob, o, to też jest fajne, patrzcie. Poch! I lecisz. Poch! I lecisz. O, tam gdzieś jest dusza kraba. Yy, znaczy karpia. Dusza karpia. Gdzie jesteś, duszo karpia? Dusza karpia. A, o, tutaj też są takie, jak były te, yy, generalnie. Mm, Boże, święty. Niech mi ktoś pomoże. Jak były te na tej Inazumie i te takie zepsute miejsca, no to też macie takie zepsute miejsca, gdzie ogólnie bijesz się, się chłopy spawnują. Jak tam pokonasz ich odpowiednią ilość,
Is long overdue. No touchy.
to uzdrawiamy drzewo. Generalnie. To zwykle otwiera jakieś miejsca generalnie, jak, y, typu, nie wiem, jakieś przejście i tak dalej. A teraz klikamy drzewo znika i pojawia się następne.
Our bond is strong. I'll settle this.
Settle down. Be sanctified.
Ja to odpalam Eki normalnie, bo to się dużo przeciwników spawni. Pa, hup. Pa. Ej, mędy.
Silence!
Jak widać, dopóki nie usuniemy drzewka, to się w nieskończono będą ten i dostajesz bossa. O Jezu, tym razem jest pan oblocony. Nie jest dobrze, bo ja nie mam nic do...
Born of ice.
który pokona pana obloczacza.
Lightning purified!
Oprócz
You're looking for a fight? <laughs> Hey there!
tego.
This one's got your name on it!
Ja już biłem się już raz z tym, właśnie z lodowym, raz z Hilikusem takim dużym.
Come from from the state of love.
I teraz, no, bijemy się z czymś takim, nie? Zona straszna.
No touching. Dissipate.
Let the mighty be humble.
Przestań być lulany. Mendo.
A pokonaliśmy Mędę Wielką. I uzdrawiamy miejsce. Pa! I skrzynkę dostaliśmy. Znowu. To już chyba czwarta, którą otwieram. Generalnie. Dziko, nie?
Abandoned property belongs to whoever finds it first.
No i gdzie teraz przechodzimy? Teraz przechodzimy do tej oto pięknej... E, Boże święty Valley, jak to jest na polski? Cholercie jasne. No już nie pamiętam. I tutaj jest taka dziura. I tu też o dziurę, tak jak tam zrobiliśmy, to tutaj tą dziurę też takim czymś trzeba odpalić. I tam jest dużo kwiatków i jeszcze jedna dziura i też taka skrzynka, jaką tam mieliśmy, tylko to trzeba jakoś pomyśleć, jakiegoś puzzla zrobić. A ja generalnie nie jestem dobry w puzzle. Jestem po prostu debilem, wiecie, o co chodzi. No i w tej tej to jest są takie fajne dzbanki, które dają nam roślinki. Patrzcie, o, cyk. Mam tutaj na przykład trawę teraz dostałem, dostaliśmy wheat. A teraz, o, tutaj trzeba pokonać dwa brudale. Przydałoby się. To oni są dla mnie ważni do pokonania generalnie. Dają rzeczy potrzebne na ulepszanie. Między innymi Baiziu. Właśnie w porcie w Hongkongu jest chłop, który nazywa się tak samo jak Baiziu, tylko przez S, a nie przez Z. Impostor. Kurwa, mać małpo. Możesz mnie przestać bić. Pup. No, fajnie. To jest strasznie dużo takich prostych skrzynek, typu pokonaj przeciwników, zrób jakieś super proste puzzle. Fajnie, nie?
Perhaps whoever left these behind was also fulfilling a contract.
Fajnie, dużo jest primo, to fajnie, bo muszę na chwilę wydropić. Jeszcze jest event. O, widzisz, teraz dostałem slime z tego. No. I tutaj na górze mamy drzewo. Yy, Boże. To jest drzewo yy, herbaciane. Z drzewem herbacianym jest taka fajna sprawa, po pierwsze, oprócz tego, że jest taki turbo zajebisty widok w tym miejscu, Boże, to jest pięknie. To jeszcze generalnie herbaciane drzewo ma takie cztery dziwne duchy, które są na tych, tych i trzeba je doprowadzić do tego stołu i te cztery dziwne duchy. To są takie małe motylki jak te geo motylki, nie? Co dają ci takiego sharda do y, generalnie robienia tych takich, wiecie, z czterdziestu tych księżycy taki jedno i dwa z rzeczy dostajesz. No wiecie, o co chodzi. No i odpali się jakaś dziwna scenka po wypiciu magicznego wywaru i dostajesz skrzynkę. Fajna rzecz. Generalnie. I sam na to wpadłem. A sam na to wpadłem. Eee, no. To co? No to, to, to tyle właściwie. To są całe Chiny. To jest kawałek, co trzeba questem blokować. To był pan Smok. I no.
Mamy lore friendly, wiemy o tym, że już na pewno w Genshinie w lorze jest cztery dwa zero. Jarańsko, wiecie, o co chodzi. No to na tle tego pięknego miejsca. Co właśnie, podsumowanie, podsumowanie Chin. Są łatwe, są łatwe, jest ładnie, są łatwe e, skrzynki, więc fajnie do ekspienia, jak, jak na przykład lecicie po bajonetę. E, no bo w końcu no, nikt mi nie powie, że to nie jest bajoneta. No, kurwa ludzie, zastanówcie się. This, this, okulary, bajoneta, dziękuję. E, no. To co? Jaką daję ocenę? Moim zdaniem region ten jest lepszy niż Fontaine, bo są prostsze ogólnie te. Chociaż daję minusa za, yy, za to, że nie da się tutaj pływać pod wodą, to się dawało, na morze nie, więc overall do samego chodzenia i ekspienia to miejsce jest fajniejsze niż to, ale jako overall, jako kraina, to wiadomo, że Fontaine jest lepszy od Chin, bo możesz pływać kurwa po morzach dnie. Na morzach dnie, na morza dnie, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, na morza dnie, tu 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 tu. No. No to co? A, jeszcze jedno. Naprawcie dziurę. Naprawcie dziurę, chujowe, proszę. Naprawcie dziurę. Proszę. Proszę, naprawcie dziurę. Nie, ta y, coś tam, bla bla bla, ogień ma nie być tutaj, ma być tu. Naprawcie dziurę. Proszę. Dziękuję. Mówił do was Harnaś Abuser. Elo żelo.